No, chciałem wam powiedzieć dzień dobry. I ogółem, tak jak widzieliście, źle się dzieje i po prostu o, zjadłem, bo musiałem zrobić i tam nie będę nagrywał, bo wiadro stało, mrówki, nie mrówki, jakieś nie wiadomo co, w syfie jeść. To Kononowicz tak lubi. O. Zrobiłem właśnie to, co Paweł pokazane jest właśnie. O. Tak to wygląda. Mleka tylko to w proszku tylko mleko jest. Jest o, i paruje. I ciepłe jest. Trzeba właśnie tak jeść. A wczoraj właśnie, co wam mówiłem, że chciał dwa razy mnie Krzysiek wyrzucić z chaty, że chciał zadzwonić już, żeby przyszli, wyrzucili mnie. A ja zadzwoniłem, ja mogę powiedzieć, ja zadzwoniłem pierwszy raz w życiu, na psy zadzwoniłem, na policję, przepraszam, że tak powiem, bo będą na pewno oglądać. I ogółem jestem przez ponad 2,5 roku tutaj mieszkam i sprzątałem całe te święta robiłem i w tamtym roku mu pieniędzy nie dawali opieka 8 miesięcy, a on tak traktuje właśnie mnie? To wielki prezydent. On by chciał nic ogółem nie robić, być bogaty, kasę mieć pełno w kieszeni, żreć nie wiadomo co. Tak, to tak nie powinno być. Bardzo dobre. Temu tam nie nagrywam, bo tam jest. Mrówki chodziły po prostu. O, bardzo dobre.
To właśnie jak się zaczyna przed ćwiczeniami, to takie rzeczy powinny się jeść z samego rana, a później trochę z pół godziny całe te, żeby to przytrwawiło, całe te, i później idzie się na siłownię i bierze się hangle, nie hangle, na nogi maszyny są, całe te i po prostu się ćwiczy. I trzeba w taką pogodę w lato dużo trzeba pić, bo trzeba pić. Trzeba 5 litrów ogółem dziennie napojów, żeby nie schudnąć. O, to białko. I tamte płatki, co wcześniej pokazywałem. Już mi się nie chciało tam robić, bo tam tu zrobiłem. Tu zrobiłem sobie i tu. Bardzo pyszne. O. To lepiej na schodach zjeść niż w jakimś brudnych, nie wiadomo jakich rzeczach. I ogółem pozdrawiam was wszystkich.